Mariusz, chciałem cię zapytać o twoje typy dzisiaj na plebiscycie.
Jak co roku trudno, e, trudno jest na pewno z, z typowaniem, ale, ale powiem szczerze, że no będzie na pewno ciekawie. Widziałem, powiem szczerze, widziałem Roberta Lewandowskiego tutaj, w, w, co jest, co jest chyba jego debiutem, bo to też nie, nie zawsze zależy. Także, no, kto, także kto wie, kto wie.
No udało mu się wreszcie być. No tak, bo tam e, nominacji kilka miał, ale...
<laughs> Tak bez powodu, tak, nominacji kilka miał. Także no może, może tym razem e, na pewno trzymam za niego kciuki.
Robiłem z Marcinem Lewandowskim tutaj e, wywiad przed chwilką, lekkoatletą. E, on mówił, że nieważne kto wygra, ważne, że Lewandowski.
<laughs> No, całkiem niezła teza, chociaż no, może być na końcu taki dreszczyk emocji i rzeczywiście e, zmiana sytuacji.
<laughs> Więc... E,
No, no, kilku sportowców rzeczywiście mia- miały świetne sezony.
no tak. No właśnie, były bardzo dobre sezony. Mamy niewielu mistrzów świata.
Tak, tak.
I myślisz, że typy padną na mistrzów świata, czy, czy na gry zespołowe, czy...
No, po... no, no oczywiście, że tak, z jednej strony chcielibyśmy, tak, żeby jednak ci najlepsi, no nie do końca ci najbardziej popularni, to tak, to tak często jest, tak, czy z dyscyplinami, czy ze sportowcami wiemy, że, że różnie bywało, bo przecież byli i, i złoci medaliści olimpijscy, którzy nie wygrywali, tak jak powiedziałeś, mistrzowie świata, którzy nie wygrywali, tak, no.
To prawda.
Jeżeli było kilku, no kilku też nie wygra naraz, tak, także no na, na pewno wśród najlepszych się powinno to e, wydarzyć, ale no jeszcze mamy te es em esy, tak, es em esy mogą też sporo, sporo pozmieniać. Wiemy, że często też tak było na samym końcu, chociażby przy sportach zimowych, tak, czy skoki w ostatnich chwilach, czy, czy, czy Justyna Kowalczyk, tak, czy jakieś takie sukcesy właśnie z ostatniego weekendu i to też powodowało często zamieszanie na, na, na czubie, także no na tym polega sport, ma być, mają być emocje do końca, także na pewno będą.
To prawda. Zapytam cię teraz o, o twój wolny czas, bo grasz w golfa, spotkaliśmy się na, na kilku turniejach już. Powiedz mi, jak twoim zdaniem golf wygląda w Polsce? Czy on się rozwija? Czy on ma szansę w ogóle przebić się do naszego e, społeczeństwa?
Z tym przebiciem na pewno nie będzie, nie będzie prosta rzecz, aczkolwiek jest wielka szansa, bo, bo Adrian Meronk, o, o którym na pewno już słyszałeś, zaczyna być naprawdę zauważalny w świecie i, i gra w najlepszej lidze w Europie, na European Tour.
Tak, zaczyna być zauważalny w świecie. Mhm.
Uzyskał tą kartę stu, stu dwudziestu pięciu najlepszych zawodników e, poprzez swoją wieloletnią, ciężką, gdzieś tam żmudną, ale jak, jak e, ciekawą pracę i, i, i pasję, którą, którą ma. Także udało mu się zdobyć w, w zeszłym sezonie tą kartę i, no i zobaczymy, jak pójdzie i czy to pociągnie też właśnie to zainteresowanie, czy to pociągnie e, tą, tą popularyzację tego sportu. No pól mamy kilkanaście miejsc, gdzie można potrenować, kilkadziesiąt, ponad pięćdziesiąt, także naprawdę mistrzowskie pola mamy wyśmienite, fajne, praktycznie prawie w każdej części gdzieś Polski można, można zagrać, czy to jest południe, czy to jest północ, wschód, zachód, czy środkowa Polska.
Ale powstają nowe. Mhm.
Nam golfistom oczywiście zawsze jest mało, chcielibyśmy więcej, ale, ale cieszmy się z tego, co mamy i, i kto wie, no tak jak powiedziałeś, to jest trochę czas wolny, to jest No, no, no to jednak potrzeba trochę czasu, żeby dojechać, zagrać, umówić się z przyjaciółmi.
To prawda.
Taki turniej kilka godzin. No nie zawsze te weekendy, jak się mówi żonie, że się spędza na polu golfowym, to jest popularna decyzja.
Ale zawsze możesz wziąć żonę i dziecko, tam jest, tam są przygotowane takie możliwości.
<laughs> No tak, ja, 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 właśnie, ja właśnie mam tą możliwość, że, że to jest taki sport rodzinny. Mam tą możliwość, że mój syn uwielbia grać w golfa, także teraz jest o wiele łatwiej. Oczywiście jak brałem żonę, to uważała, że tak jak większość Polaków, jak ja kiedyś, że to jest bardzo nudny sport i to jest w ogóle dla dziadków i, i spokojny, tak, tak.
Spokojny, nie mówmy nudny, tylko spokojny.
I, ale nie, nie, nie bójmy się tego słowa, bo to na tym polega, że trzeba spróbować, tak? Bo to nie jest tak jak... To, to, jest, to, jest trochę, to jest trochę jak z każdą pasją, tak?
Kto nie spróbuje, ten nie wie po prostu.
Ostatnio rozmawiałem z Aleksandrem Dobą, który powiedział, że on w życiu nie, przecież nie pływał na kajakach, aż po raz pierwszy w, popłynął kiedyś na spływie i się okazało, że to jest jego największa pasja na, na, w życiu. Także jeżeli nie spróbujemy, nie będziemy wiedzieć. Także za, zachęcam na, na drivingi, na te strzelnice golfowe, bo tam można fajnie zacząć.
Chciałem cię zapytać, czy w golfie brakuje nam sukcesu i wtedy to może być znowu nasz sport narodowy, bo nasze społeczeństwo polskie ma coś takiego do siebie, że jeżeli trafi nam się jakiś mistrz, ktoś mega zauważalny, to zaczyna ciągnąć po prostu masę ludzi do tego sportu i faktycznie ten sport u nas się rozwija, zaczynają powstawać ośrodki, stadiony, skocznie i tak dalej. Czy tego brakuje golfowi w Polsce?
No na pewno jest to, jest to pomagające i, i rzeczywiście no, <laughs> akurat na pewno no, trochę myślisz o może o, Polsce, o, o piłce, polskiej piłce, o, o Orlikach, tak, Euro dwa tysiące dwanaście, to trochę o skokach narciarskich, to właśnie chciałem powiedzieć, że następne.
O skokach narciarskich, wiesz.
No, ja i Krzysiek Oliwa graliśmy w N H L, to nie jest tak, że powstało dwieście nowych lodowisk w Polsce, to, to tak nie działa i czy powstanie następnych trzydzieści pól golfowych, trudno powiedzieć, tak.
No właśnie.
Eee, oczywiście koszykówka stała się bardziej popularna, czy nagle wszyscy ogląda, zaczęli oglądać formu, Formułę jeden, tak?
Gortata, no i Formuła jeden, Kubica, no tak, tak.
Czy, czy... Oczywiście, to, to masz rację, tak? Czy powstanie tor do Formuły jeden w Polsce? E, nie sądzę, tak?
Duże pieniądze.
Duży. Także to y, wszystko zależy. Oczywiście mam nadzieję, że tak się, tak się wydarzy i, i, i czy, e, czy będziemy mieć takiego polskiego Tigera Woodsa jak Ameryka? No, czas pokaże. Także życzymy Adrianowi wszystkiego najlepszego.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki również.